Siemanko, z tej strony Gracii, a dzisiaj sobie zagrałem Mount & Blade. Tym razem przejmujemy czwarty chyba zamek. Jedziemy z koksem. No i czwarty zamek to będzie do kolekcji, przyda się. Dobra, zaraz już zaatakujemy. <laughs> Ten już spieprzył, nie ratuje swojego zamku. No dalej. On teraz tak sobie myśli, czy obronić ten zamek, czy nie. Obronić, czy nie. <laughs> Najchętniej bym wyszedł stąd i bym go rozwalił. O Jezu, wioskę mi spalą zaraz znowu. Jak mi znowu wioskę spalą, to ja nie wiem. Dobra, nareszcie. Już. No nawet ładny ten zamek. Zaatakujmy sobie nimi. O, no i łucznicy już tam zrobili. Dobra. Ci strzelają z boku. Jankers i ja idziemy jako pierwsi. Posuń się, Jankers. Ale dostał. O Jezu. Takich mało? Myślałem, że ich tutaj będzie więcej. Ej, ej, ej. Proszę mi tu ty cienia się nie zabijać. Jakich on ma tutaj cieniasów? Jakichś farmerów normalnie. Ludzie, mówiłem wam. Konnych się daje. Konnych. Ła! O, ale to było dobre. Ściąłem go na kawałeczki. No dalej. Pokazywać się. No i już? Wygrano? Nie, jeszcze tam kilku jest. Czy to znowu będzie zamek, który nikt mnie nie zabije? No. Ej, ej, ej.
Na razie my tylko ich zabijamy. Nie widzę, żeby oni mnie coś zrobili. Nie można. Ole, i tutaj się nazbierało. I wszyscy dla mnie? O ja. No to się troszeczkę wparadowałem. No. Atakujemy, dalej wbijamy. A użyję dla nich ten, sikierki. Walnę komuś zaraz bułeczkę. Jop, jop. No i wszyscy poszli. Dobra, przejęliśmy następny zamek. Jak ja to lubię robić. Tylko co najgorsze, będziemy musieli od nowa wszystko robić. Dodać ten żołnierzy i itp. Najgorsza sprawa. Mamy tam kilku już? No, mamy tam kilku i mamy 42. Dodam tych, co na razie mi w ogóle, ale to w ogóle nie potrzeba. Chwila przerwy, aż uzupełnię ten zamek. Siemank, no już jestem i jak widzicie, jest oblężenie, chcą rozwalić mój zamek, ale nie nazbierałem tyle, ile trzeba mieć wojsk. Ale spróbujemy to jak najszybciej obronić, bo przecież nie chcemy stracić wojska i zamku oczywiście. Będziemy walczyć o honor. Nie poddamy się. A, w tej chwili. Ich jest 90, a nas 34, więc to troszeczkę nierówne będzie. Już. Na szczęście kilku z nich się poddało, ale to nie świadczy o wygranej. O Jezu.
Muszę zdemaskować, tam jeszcze jeden na mnie czeka, który ich jest 80 chyba. Więc to będzie najgorsza chwila, ale spróbuję tu zrobić jak najwięcej, żeby nie stracić tego zamku, bo musieliśmy się troszeczkę namęczyć. Jankes, uważaj! Dobra, zginął. No tutaj nie wygląda to zbyt fajnie. Na szczęście mamy troszeczkę konnych. Oni nam pomogą. Trzeba ich tam rozłupać na tym wschodzie, bo tak to będą cały czas nas zaatakować. Dobra, wygraliśmy z jednymi, ale tam na mnie czekają jeszcze jedni. No, straciłem kilku niestety. Tutaj jeszcze jeden na mnie czeka. Żeby jakoś się to udało. Oni nie mogą nas zniszczyć. A w to nie wiesz, jakie to... Jest, jeszcze my mamy pod górę. Oh my god. Pod górę mamy. Taki front nam dali, że normalnie. O, ale ta prędkość jest normalnie najlepsza. Powodzenia tym, co idą na piecho. Dalej, dalej. No, nie wpychać się, ludzie. O, już niektórzy tam są już. No, ludzie! Nie spadać, tylko wjeżdżać. Ja się boję, żeby ci, co pierwsi byli, nie zaatakowali naszych czasem. Ten idzie jeszcze po większej górze. Ja w to nie wierzę. <gasps> Zabili konia. Ja w to nie wierzę. Szybko. Szybko, no idź tam. Nie umiesz biegać. Fajnie, zabili. Szybko. Trzeba chronić ich. Zostaw cienia się, głupi. Wy głupcy. Jak ja zaraz wam przyjdę do wszystkich i będę ciosy dawał. Ech, pierniczać. Powiedziałem coś. Nie no, wkurzyliście mnie. Chodź tu. Ty do mnie nie strzelaj, bo zaraz... O, myślałem, że ich dwóch na hita poszło. No i patrzcie, będzie tam uciekał. Jaki? Ej, to jest nie fair. On jest jakiś... Nie. On jeszcze pode mnie. Dobra. Jeden mógł uciec.
Ale troszeczkę ich straciliśmy. Ale to nic. Jeden uciekł im, ale zostawmy tego jednego już. Dobra. Zwycięstwo. Jakoś cudem obroniliśmy ten zamek. Stracili troszeczkę żołnierzów, ale żyją. O Jezu, to było męczarnia. Teraz co nam spalić? Chwila, aż tam dojdę. Dobra. Następnie ich jest 97. Super, ekstra. Mamy pomoc wieśniaków, ale wieśniacy tutaj tak prawie nic nam nie pomogą. Więc na nas to tylko pora. Boom. Dobra, jeden poszedł. Oj, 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 to jest niebezpieczeństwo. To jest niebezpieczeństwo. No. O Jezu! Jankes, nie giń! Jankes! Nie! Ty też tutaj nie giń! Nie! O, dobra. Wygraliśmy jakąś. Gdzie jest Jankes? Nie, Jankes jest, dobra. Tutaj jest Jankes, dobrze. Przepraszam, żeby to jakoś... O Jezu, jeszcze 29. Dobra, jedziemy. Jankes, tylko teraz uważaj. O Jezu. Już się dzieje, już. Patrzcie na to. Jak to idzie szybko. To są takie dynamiczne bitwy, że ja tutaj nawet nic nie widzę. Nie, nie, nie. Jankes zginął. Jankes zginął. Ja w to nie wierzę. Dopiero zauważyłem, że Jankes zginie. I zobaczyłem jego śmierć. Nie no, teraz normalnie najlepszy grób mu zrobię. Jak mógł Jankes zginąć? Cieniasy głupie. Zabiły go.
Oj, oj, oj. Chcieli wojny, wojnę będą chcieli. To chyba byli niebiescy. Zaraz jak przygotuję swoją armię, idziemy od razu na niebieskich. Zniszczymy ich. No, Jankę zginął. Nie ma go. Kurczę no. Czemu ja tu nie zauważyłem? Od razu jak uzbieram, idziemy na nich. Tutaj ten zamek rozwalimy im. Co do dna. Zemścimy się tak, że nawet nie poczują, że atakowaliśmy ich. Od razu taki Allah Akbar będzie. Dobra, to chwila przerwy. <clears throat> Dobra, zemścimy się na nich, zaatakujmy ten zamek i zobaczymy, jak oni się będą czuć. 4 żołnierzów i zobaczymy, jak oni się będą czuć, jak ich zniszczymy do zera. Zobaczymy. Ała. Ej, ej, ej. Muszę użyć tej tarczy na chwilę. O nie. Ej, ej. Proszę mnie tutaj nie bić. Dobra, wbijam na chatę. Boom. Ale przełazić, przełazić. Ja tu robię im miejsce. Dalej, ginąć. O ja. Mają szybki resp. Boom. Dobra, no, zniszczyliśmy im połowę nawet. Dobra, już są wieśniaki, więc już wiemy, że już powoli im niszczymy. Dobra. No i zemsta była udana. Odejdź. Nie widzisz, że ja tutaj niszczę. Dobra. No i jeszcze nie. Jak zaraz im zasadzę z siekierki.
To wszyscy pójdą. Dobra. No to już mamy wygraną na 100%. No i wygrana. Przejęliśmy im tą bazę. No i... No to co? Tego nie mieliśmy. Aha, jeszcze strażnicy w środku. Trzeba wyczyścić wszystko. Chodź tu, cieniasie. Dobra, zwyciężyliśmy. Zamek nasz. Nie, tego nie chcemy. Weźmiemy sobie go. No. Zobaczmy, jak tam. No. Nie ma za co. Że zniszczyliśmy wam zamek. Nie ma za co. No i tutaj w środku już mamy kilku, więc spoczko. A teraz trzymajcie się. Myślę, że wam się odcinek spodobał. Przejęliśmy już chyba 5 zamków. A jeszcze nie chcę kończyć z tym. Więc trzymajcie się. Do następnego. Hej.